W dzisiejszym odcinku The Geek Show wyszukujemy zdjęcia w sieci, boimy się tego, co znaleźliśmy, śmiejemy się z Google, patrzymy na świat z boku.
Witamy w The Geek Show, odcinek 6. Ja nazywam się Paweł Nowak.
Ja Włodek Markowicz i tak, wyszukiwarki, których jest wiele, a tak naprawdę wam się wydaje, że jest tylko jedna, bo myślicie, że jest tylko Google i nic więcej poza tym.
I dzisiaj pierwszym tematem są wyszukiwarki. Tak jest.
Tak jak kiedyś była Interia, WP, Onet, wszystkie były te wyszukiwarki, a Google było jedną malutką, a teraz jest Google i reszta. Więc przejdźmy do tej reszty, co możemy, gdzie możemy i co nam to daje i czemu to jest inne od Google. No wiadomo, że tych wyszukiwarek musi być kilka, nie może być tylko jedna, więc Google, Yahoo to jest następna wielka po Google, w Stanach chyba najbardziej wykorzystywana.
Tak, jest spora jak najbardziej.
Później jest Microsoftowy Bing, czyli Bing, wyszukiwarka o lekko innym zamyśle niż Google, bo na ekranie nie mamy białego tła i tylko i wyłącznie paska do wpisywania, tylko ma fajne zdjęcie.
<laughs> No to jest, tylko tym się różni.
Codziennie wybierają fajne zdjęcie na stronę główną i właśnie, żeby chociaż zobaczyć jedno fajne zdjęcie na świecie, które jest zrobione profesjonalnie, to warto tam wejść i sprawdzić.
A, okej. Oczywiście powiem, jest to normalna wyszukiwarka, to tylko praktycznie tym się różni od Google.
Tak. Tak, i Microsoft ładuje bardzo ciężkie pieniądze w tą swoją wyszukiwarkę i traci bardzo dużo, to jest gdzieś 800 milionów dolarów rocznie, czy kwartalnie, nie pamiętam, ale w każdym razie bardzo dużo i to są ogromne pieniądze, które Microsoft ładuje.
Okej.
Ale co daje nam Bing, a co daje nam Google? No Google jest proste, ale niektórzy mogą się znudzić już tym wyglądem i...
Tak, chociaż wiesz, jeżeli ktoś szuka wyników i nie obchodzi go treść, to ja myślę, że wybierze dalej Google, chociaż powiem Ci, że jak testowałem kiedyś Binga, nawet ktoś mi zarzucił, że czy Microsoft mi płaci za to, bo cały czas gdzieś tam przewijały się te informacje o Bingu i daje radę, zdecydowanie daje radę.
Tak. Mhm. Daje radę, wyszukiwarka działa sprawnie, więc wpiszesz coś, nie musisz się bać, że nie znajdzie.
Tak.
Czy działa powiedzmy na tym samym poziomie co Google, może troszkę słabiej.
Tak. Ale nie, czasem znajduję, zależy od obrazu.
Tak, ale ma lepsze przeglądanie zdjęć niż Google.
W tym momencie chyba Google ma takie samo jak Bing w tym momencie.
Właśnie Google ma takie samo jak Bing, bo zaadoptowało to, co Bing zrobił, więc może to dać trochę do myślenia, jeśli chodzi o to, czy Bing robi dobrze, czy źle.
Tak.
Jeśli samo Google już to zaadoptowało.
Jasne.
Chodzi o to po prostu, że mamy tak nawalone tych zdjęć w słupie, a nie tak, że następna strona, następna strona, następna strona, bo to było głupie.
Jasne.
I jak najeżdżamy, to się powiększa od razu.
Tak.
To jest fajne.
To jest nowy wygląd faktycznie przeglądarki zdjęć, zerżnięty z Binga oczywiście.
Tak. Mhm. Tak. Później jest jeszcze Yahoo, ale Yahoo jest moim zdaniem zbyt połączone z serwisem.
Z serwisem. To jest taki portal z wyszukiwarką.
Więc wchodzimy na Yahoo, a tam mamy portal, gdzie tylko 1/100 tej strony to jest wyszukiwarka.
Tak, jak jest.
Więc bez sensu moim zdaniem.
Więc jeśli będziecie w Chinach, to pamiętajcie, żeby używać Baidu, a nie Google, bo Google tam jest chyba zbanowany za cenzurę, więc
Tak, Google się wycofało z Chin po wielkich problemach z cenzurą i ostatecznie teraz Baidu, które ma, tak jak mówisz, 60% rynku.
60% rynku, więc
To jest dosyć spore. Jedno państwo, ale duże.
na wycieczce pamiętajcie baidu.com.
<laughs> Nawet nie wiem, czy kom, oni mają jakieś swoje domenę.
A teraz już Ewelina czeka na drugim planie zdjęciowym, aby przekazać Wam jedną aplikację.
Ale bardzo ciekawą.
Bardzo ciekawą.
Zaraz do was wrócimy.
Cześć! Czy zastanawialiście się może kiedyś, jak wyglądaliście kilka miesięcy albo lat wcześniej? Jeśli tak, spodoba Wam się strona dailybooth.com. Zaglądając na tą stronę codziennie i robiąc sobie zdjęcia kamerką internetową, możecie stworzyć mozaikę ze swoich twarzy. Dailybooth pozwala na dzielenie się zdjęciami ze znajomymi, więc jeśli Wasza przemiana jest spektakularna, możecie spodziewać się komentarzy znajomych. Jedyne, na co musicie zwrócić uwagę, to to, żeby pamiętać o odwiedzaniu Dailybooth każdego dnia.
I witamy z powrotem już po Ewelinie.
Tak, dzisiaj zajmiemy się zdjęciami z wakacji. Jeżeli jesteście, wróciliście albo dopiero będziecie jechać na wakacje, to być może uda Wam się ustrzelić takie foty. Na przykład widoczne na zdjęciu w tym momencie zdjęcie, to jest ostatnie zdjęcie, jakie wykonał pewien fotograf z Alaski. To było ostatnie, może nie dokładnie to jest ostatnie zdjęcie, które on wykonał, to jest ostatnie zdjęcie, które było wykonane jego aparatem. Nie znaleziono, nigdy go nie znaleziono.
Teraz najciekawsza rzecz. <laughs> Nie znaleziono tego kolesia.
Tak, znaleziono tylko i wyłącznie jego sprzęt, znaleziono jego aparat i to było ostatnie zdjęcie, jakie widzieliście, więc tego Wam oczywiście nie życzymy na wakacjach, ale zobaczcie, foto jest dosyć przerażające.
Pamiętajcie, żeby nie zabierać namiotu, bo to wabi niedźwiedzie i pięknych kobiet.
Aparatów. I co tam jeszcze jest? Kubek. Nie, to nie Karol Paciorek był na tym biwaku. Następne zdjęcie to jest również niedźwiedź, to jest zdjęcie wykonane, bardzo fajna strona, teraz widzicie adres na dole, możecie spojrzeć. To jest w sekcji z fotomontażami, ale nie wygląda, prawda?
A.
Ale jest bardzo fajnie wygląda.
No nie wiem, ja się nie znam na tyle, żeby stwierdzić, czy tak, czy nie.
Foto jest naprawdę bardzo dobre.
Ale jest bardzo dobry foto.
Jeśli to jest prawdziwe foto, to pełen szacun, dokładnie.
Szacun. Znaczy wątpię. No, kto położy niedźwiedzia obok dziecka?
Obok dziecka, no, to się zgadza. Następna fota to jeżeli myśleliście, że wasze sporty ekstremalne jak windsurfing i skydiving i jakieś parę innych, jakie są jeszcze sporty ekstremalne? Strzelanie się z paintballa z niedużej odległości.
Deskorolka to jest sport ekstremalny.
Sport ekstremalny.
BMX, rolki to też jest sport.
Dla osób, które nie umieją jeździć zwłaszcza. Jeśli myśleliście, że to wszystko były sporty ekstremalne, to mylicie się. Sorry, to jest nowy sport ekstremalny, jest to klatka śmierci, są dwie wersje.
Hit sezonu.
To, co widzicie, to jest klatka, która jest spuszczana w głębiny i naokoło pływają krokodyle, aligatory, rekiny. Generalnie jest to spuszczane w takie miejsca, gdzie ludzie nie powinni bez ochrony iść.
Pina colada.
A druga wersja to jest już nie klatka, ale zrobiona taka skrzynia z pleksji, także nie macie nawet tej takiej psychicznej bariery tych krat, tylko po prostu od razu krokodyl pływa zaraz obok was.
Mhm.
Tam w środku jest powietrze i możecie sobie oglądać.
Mam nadzieję, że to jest grube pleksy.
Daje radę, daje radę. Kolejna rzecz to jest bardzo fajne foto, jeżeli będziecie się nudzić na wakacjach i już naprawdę na tym swoim dwutygodniowym pobycie w Grecji nie będziecie mogli wyjechać z Grecji, bo nie będziecie mogli kupić paliwa do samochodu, możecie zająć się taką fotografią. Jeżeli przyjrzycie się w tym momencie troszeczkę ze skosa, zobaczycie, o co chodzi w tym zdjęciu.
To jest bardzo fajne, bo większość zdjęć robionych tą techniką, że niby jest świat obrócony, Działa tak, że rzeczywiście musisz się obrócić, żeby zauważyć do końca tą fizykę w tym zdjęciu. A tutaj to działa w dwie strony.
I zobaczyć, gdzie jest żółtko. Tak.
Tutaj to działa rzeczywiście w dwie strony. Ten koleś na tym filarze jest zawieszony nogami, a te ręce mu po prostu wiszą, więc równie dobrze może leżeć na ziemi albo wisieć nawet.
Tak. Czyli równo to zdjęcie ma sens i w ten sposób patrząc, i w ten sposób patrząc.
Jest fajne. Oczywiście wiadomo, jak było robione.
Jasne, oczywiście. Ale zobaczcie na kunszt, naprawdę bardzo fajne foto i adres.
I ta paczka papierosów i kola jest przyklejona.
Tak, są przylepione do ziemi, no to jest naprawdę bardzo fajne.
To jest fajne.
Następne foto, jeżeli będziecie na przykład w Indiach, jest szansa, że spotkacie takiego oto stworka. Jak widzicie, jest ustawiony koło niego wentylator, ponieważ stworek został znaleziony martwy i się chłodzi, żeby się nie zepsuć. To jest wersja klimatyzacji w Indiach. Nie do końca wiadomo, co to za zwierzę, człowiek, mutacja jest, ale jest i jesteśmy delikatnie przerażeni.
Ja nie wiem, co to jest, nie chcę wiedzieć.
Nie chcę wiedzieć. Dobra. Następna rzecz to, jeżeli niestety nie będziecie mogli wyjechać na wakacje, zawsze możecie sobie poklikać na Google Maps i znajdziecie między innymi takie zdjęcie w Szkocji. To jest duży Goliat ułożony z kamieni gdzieś, on ma prawdopodobnie 100 na 100 metrów.
Ja pamiętam zdjęcia z Google Maps, bo tak jak wiadomo, Google Maps działa tak, że samochody jeżdżą po ulicach.
To jest tak, też.
Google Street View, a ty mówisz o Google Satellite.
Street View, jasne.
Satelity strzelają, to co akurat widzicie, to jest satelity.
Widzicie?
A Google jeszcze wprowadziło zdjęcia z ulicy i jest parę fajnych zdjęć, które widzicie teraz, na przykład koleś z karabinem maszynowym, który wychodzi ze sklepu, który sobie kupił w Stanach.
Tak. Albo koleś, który aktualnie właśnie kończy imprezę i niestety musiał wyjść na zewnątrz, bo się źle poczuł.
Tam można. Tak, albo oświadczyny Google. Widzieliście to?
Oświadczyny, jasne, jasne.
Wyjdziesz za mnie.
Albo jest ten Wall-E.
Robione. To jest bardzo fajne.
Wall-E jest na dachu, ale to też jest Google View. No między innymi takie coś w Szkocji możecie znaleźć. Ale jeżeli będziecie pływać gdzieś w okolicach badań naukowych, znaczy takich dużych ośrodków naukowych, w okolicach radioaktywnych miejsc, albo na przykład w Rosji, po prostu w całej Rosji, to możecie znaleźć między innymi takie zwierzątka na plaży. Bardzo przyjemne, prawda?
To jest Photoshop.
Włodek twierdzi, że to jest Photoshop.
Ja nie wierzę, ja grałem dostatecznie dużo w Half-Life'a, żeby wiedzieć, że takie stwory nie istnieją. Przynajmniej nie w tym świecie, bo trzeba przejść przez portal, żeby się dostać do takich zwierząt.
Okej, to zostało znalezione, jeżeli jest prawdziwe, na plaży. Jest cała seria zdjęć pod adresem, który widzicie w tym momencie i możecie, no muszę przyznać tak, nie wchodzę do wody w te wakacje, może o, na tym zakończmy.
No to będzie ciężko w Chorwacji.
Nie wchodzić do wody.
Nie wchodzi do wody.
Może będą jakieś prywatne baseny.
Przy 40 stopniach plus.
<laughs> Okej, to był odcinek 6 The Geek Show.
Dobra.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie.
Pamiętajcie, że on się nazywa Paweł Nowak. Ja się nazywam Włodek Markowicz.
A to jest Włodek Markowicz.
I pamiętajcie, że mamy Facebooka i strony internetowe.
Tak, facebook.com/tgshow. Oczywiście Ewelina Sitnik tam także się udziela i wrzuca różne ciekawe linki w trakcie tygodnia.
Tak jest. I pamiętajcie, że mail do nas to jest kontakt@thegeekshow.pl. Tak? No. Co?
Będzie.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Cześć! Czy zastanawialiście się...
Cześć!
Nie ruszaj się teraz jeszcze.
Jestem kot! Haha! I mogę wam pokazać pazurem fuck you!
A co widać tutaj w tym miejscu?
A to jest Kałasznikow z kota.
Tu. To jest statyw. Aha.
Jeszcze żyją.